Pojedziemy do Nowego Jorku obejrzeć materiał nadesłany przez naszych korespondentów
Maria i Adasia.
i przy okazji powiem panu rzecz, uwaga, śmieszną.
Proszę.
Wie pan, co mi się najbardziej podobało wśród moich ulubionych amerykańskich aut?
No jestem ciekaw.
Kia.
No i tutaj ja też muszę przyznać się, że ten projekt, który tam został pokazany, robi niesamowite wrażenie.
Wrażenie.
Czysty, prosty, jednocześnie nowatorski.
Nowatorski, ale jednocześnie z fajnym sercem. trzysta koni.
Tak jest. Jest tam też inny, bo to mówimy o kiji sportowej, ona się nazywa G T cztery.
G T cztery. Ale trzysta piętnaście koni. Proszę pana, awantura w Kii.
I to w dwóch litrach?
W dwóch litrach turbo.
W dwóch litrach turbo, prawda? Ogromne wrażenie zrobiła na mnie Toyota. Ta taka e, hipersportowa F T jeden.
F T jeden. F T jeden.
Właśnie znowu nazwa, tam G T cztery, tu F T jeden, tam
To jest tak. Ale ładniej było, ładniej było, jak się auto nazywało typu Supra albo Celica.
chociażby. A właśnie, bo to moim zdaniem to jest, to jest następca moim zdaniem,
Miał jakiś następca Supry. Bo to jest tak, że Supra miała ładną nazwę, a F T jeden bez sensu.
może, ja nie wiem, może to jest prototyp.
Może. Ale ładnie wygląda.
Trudno powiedzieć. Tak, super samochód.
Na mnie, na mnie duże wrażenie zrobił bardzo łagod-, ła-, łagodniejszy znacznie Mustang.
Tak, w tym roku pokazał się nowy Mustang.
Jest taki mniej masywny,
Mhm, to prawda, że jako Shelby jest jeszcze w starej budzie zeszłorocznej, a już, a na ten rok jest w tych wersjach G T, znowu tu jest, jaka wersja ten? G T po prostu, Mustang G T, prawda? Myślę, że, że wyszedł mu ten lifting na dobre.
ale, ale daje, w ogóle daje radę.
On naprawdę fajnie wygląda. Wreszcie ma wnętrze.
Ale wreszcie
Wprawdzie nie dotykaliśmy tego wnętrza, bo ten ostatni to, proszę pana, porażka.
kasztan.
To był, to był samochód niestety projektowany przez yy,
Kasztan. Księgowych. Ale jeżeli idzie o amerykańskie auta znowu, bardzo mi się podoba nowa koncepcja Cadillaca.
Elmirai?
Elmirai.
Luksusowy coupé, nie wiem jak to nazwać.
Takie duże coupé, ale ładne auto bardzo.
Luksusowe coupé, czteroosobowe. Bardzo fajna linia.
Świetne wnętrze, fajna linia i fajnie wykonane. W końcu Cadillac.
No Cadillac, no luksus.
Król amerykańskich aut.
No i co? To chyba wszystko, tego materiału nie mamy dużo.
Ale proszę pana, bardzo ładne Jeepy.
A właśnie, Jeep.
Proszę pana, zapomniał pan o Jeepach.
Zapomniałem o Jeepach. Oczywiście Jeep tutaj... E, tak, po, po, podłożę się wszystkim, wszystkim Amerykanofilom, ale wreszcie podoba mi się Jeep.
Cherokee i Renegade. I
Gdyż no, został przejęty przez Fiata i został stworzony jeden, jeden o ile, o, o ile ten nowy Cherokee, nie mam przekonania, on mi Citroenem zajeżdża, o tyle ten Renegade, on jest bardzo ładny, on wygląda jak klasyczny taki amerykański, co to było?
Wychodzę, wychodzę z siebie. Mhm.
To był Dodge kiedyś Renegade, czy co to było?
Renegade to była właśnie wersja y, y, tego Jeepa.
Jeepa? Ale on mi się też kojarzy z moim ulubionym samochodem, czyli Fiatem Multiplą.
Chyba zwariował pan do reszty.
Ma sympatyczny wyraz twarzy, okrągłe oczka, ładne okrąglutkie linie, bardzo ładną pupkę, bardzo ładne światła tylne, przepiękne.
Ale czemu, ale inaczej. Zadam panu, zadam panu, zadam panu pytanie za sto punktów. Czy Multipla ma ładny wyraz twarzy? Z, z tym takim, z tymi...
Bardzo. Sympatyczny, jak delfinek. Nie zakochuje się pan w niej, jak pan patrzy na nią? Ojoj, ty moja malutka, taka pluszowa, ty taka mięciutka, śliczniutka.
Wcale nie malutka. To jest potwór.
Ona jest grubiutka, ale jest krótka. Taki sympatyczny delfinek, może, może bardziej morświnek.
Właśnie bardziej morświnek.
Nowy Charger też gorzej.
Gorzej.
Takie jest moje wrażenie.
Moje też.
Trzeba go na żywca zobaczyć. To może wtedy ocenimy.
Chyba tak.
Na razie nam się nie podoba.
Na razie nie. Nie.
I co? I to wszystko chyba.
I to wszystko.
So the Focus for two thousand fifteen has gotten a little bit of a facelift. If you want to take a look, most notably up front here, a brand new grille. So this grille is the new face of Ford. It's very in keeping with the Fiesta and the Fusion. You have that reverse or upside down trapezoidal grille, very sleek and sculpted hood, unmistakably a Ford coming down the road.
Wyświetlacz L C D.
Ale w takim razie, jeżeli nie było tak, że pokazujemy tylko wystawę w Stanach, pokażę panu jeszcze również zapowiedź tego, co będzie, ponieważ jadę znowu na wyścigi i zrobimy materiał z wyścigów oraz z aut, które tam przyjechały. A tak się będą ścigać.
Jak pan jedzie do, na wyścigi, dokąd? Do Salzburga?
Salzburga, Salzburgring.
Salzburgring. Salzburgring.
Salzburgring.
Dobrze, to na Salzburgring. To ja... To dziękujemy Państwu. Zapraszamy na następny program.
Czy pan się też gdzieś wybiera?
Ja się wybieram na wyprawę motocyklową po Bałkanach.
Dokąd? Awantura. A przywiezie pan sam fajny materiał?
Mam taką nadzieję.
I to nie będzie jeans?
Nie, nie jedziemy do Turcji trzydzieści lat temu czy dwadzieścia. Włosek tu się panu przyczepił do kapelutka.
Afera.
Nieładnie to wyglądało, pewnie w światełku to świeciło. No, trzeba będzie cały materiał teraz czyścić.
Musi pan się wziąć do roboty i czyścić. Chce pan gumkę? Do czyszczenia?
No właśnie, już się wystraszyłem. Wie pan co, pan lepiej jedzie na te wyścigi, dobrze? A ja zbieram się do siebie.
Wychodzę.
Do widzenia.
Do widzenia.